Cześć, a w naszej ofercie pojawia się Ford Ranger Raptor. Jest to samochód fabrycznie nowy, wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Z jedynym słusznym silnikiem, oczywiście jest to benzynowa V sześć o mocy prawie trzystu koni mechanicznych. Jest to bardzo silny samochód, w dodatku jest bardzo szybki, z tym silnikiem, z tą skrzynią biegów doskonale radzi sobie w takim ruchu, e, szosowym, a tym bardziej w terenie czuje się jak ryba w wodzie. Z przodu mamy charakterystyczny dla Raptorów grill, taki a la Ford F sto pięćdziesiąt. Światła w technologii L E D, światła do jazdy dziennej, halogeny, czujniki parkowania wraz z systemem wspomagającym parkowanie. Oczywiście jak na porządną terenówkę przystało, opony all-terrain na takich aluminiowych, bardzo ładnych, ciemnych, satynowo-czarnych, e, felgach. Regulowane zawieszenie Foxa, ktoś kto zna, no to już jest klasą samą dla siebie i rzeczywiście nadaje temu samochodowi dodatkowego charakteru i takiego temperamentu. Duże progi wejściowe. Tutaj też mamy kamerę. Samochód posiada system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, a nawet pięćset czterdzieści stopni. Czasami mnie poprawiacie, dziękuję. Oczywiście system bezkluczykowy. Wchodzimy, zamykamy, samochód uruchamiamy przyciskiem start. Z tyłu otwarta paka Raptora, ale już z zabudowanym takim wnętrzem chroniącym to nadwozie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, można dobudować tu albo duży pałąk na dodatkowe światła, bądź też tak zwany hardtop, bądź też roletę. Oczywiście wszędzie sygnowany jest napis Raptor. Potężne haki holownicze, jakbyśmy chcieli wyciągnąć na przykład jakiegoś topielca. Oczywiście standardowy hak do holowania. Kolejna kamera oraz światła tylne w technologii L E D. Lusterka oczywiście sterowane elektrycznie. Lusterka posiadają tak zwaną funkcję BLIS, czyli system monitorowania martwego pola. No i słuchajcie, ten środek z tymi wstawkami takimi pomarańczowymi. Auto pachnie nowością, bo jest nowe. No czuć ten charakter tutaj tego auta, taki sportowy, on się rwie do przodu. Gruba taka skórzana kierownica, też z dodatkami, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy koła na prosto. Skórzana, fotel kierowcy regulowany na wysokość, bardzo ładna ta czerwona nitka. No i oczywiście czarna podsufitka, ja osobiście bardzo lubię. Między przednimi fotelami mamy podłokietnik wraz ze schowkiem. Tutaj mamy tryby jazdy. Oczywiście możemy sobie rozpiąć reduktor, napęd na tył, napęd na przód, niskie biegi, wysokie biegi. No oczywiście jak każda Terenówka porządna musi to mieć i Raptor też to ma. Automatyczna skrzynia biegów, duży wyświetlacz. Z tyłu to samo, też tapicerka skórzana wraz z podłokietnikiem, z cup holderami, czyli uchwytami na kubki. Zewnętrzne fotele pomagają przymocować foteliki dziecięce w systemie Isofix. I jeszcze taki widok oczyma pasażera z tyłu. Samochód posiada bardzo ładny display, jeden, drugi, to wszystko ładnie się komponuje. Dodatkowo mamy system nagłośnienia w aucie. I jeszcze widok oczyma pasażera. System przełączników umożliwiający właśnie dopięcie dodatkowych akcesoriów zewnętrznych. I fotel pasażera również sterowany elektrycznie. Bardzo ładny taki szaro-pastelowy kolor. Niewątpliwie właścicielami takich Raptorów są ludzie nietuzinkowi, ceniący sobie indywidualność, swobodę i chcący mieć coś, czego nie ma nikt inny, bo nawet jak popatrzycie na oferty Raptorów, to ich z tym silnikiem naprawdę nie ma za dużo. Oczywiście na życzenie mogę przesłać pełną specyfikację tego samochodu. Tak więc serdecznie zapraszam. Jeżeli podobała Ci się ta formuła prezentacji samochodu, to uprzejmie proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału. Serdecznie pozdrawiam. Cześć!